Cześć, witam Was serdecznie w takim wakacyjnym odcinku, bo korzystając z tego, że jestem w górach i tutaj zupełnie inaczej się jeździ, chciałbym Wam pokazać, jak jeździć właśnie w rejonie górskim. I weźmiemy sobie tutaj pod uwagę zarówno aspekt samochodu, czyli jak podjeżdżać pod strome wzniesienia, jak zjeżdżać z tych gór, jak musimy operować biegami, hamulcem i tak dalej. I również weźmiemy pod uwagę to, jak się jeździ na takich bardzo krętych, wąskich i często dziurawych drogach. Więc oglądajcie. A jeżeli jesteście osobą, która właśnie robi prawo jazdy, to świetnie trafiliście, ponieważ niedawno wypuściłem taki kurs online, który powinien Wam pomóc w tym, żeby zdać egzamin na prawo jazdy za pierwszym razem. Kurs kosztuje mniej niż jedna poprawka w Wordzie, więc myślę, że całkiem się opłaca. A znajdziecie tam 7 modułów, 20 szczegółowych lekcji, 2 godziny nagrań, gdzie wszystko dokładnie pokazuję co i jak. Oczywiście link w opisie. A teraz jedziemy sobie przez bieszczadzkie trakty. No i zaczniemy od tego aspektu zmiany biegów i tak dalej. Mam nadzieję, że już wiecie, szczególnie jeżeli oglądacie moje filmy, że samochód swoją najwyższą moc ma wtedy, kiedy mamy wysokie obroty. No i właśnie tutaj trzeba będzie to wykorzystać. Jeżeli po takich górskich, krętych drogach, szczególnie gdzieś tam na wzniesieniach i będziecie mieli takie obroty, jak podczas normalnej jazdy po mieście, to daleko nie zajedziecie. Dlatego, że samochód nie będzie miał tyle mocy, żeby pod to wszystko sprawnie podjechać. Jak będziecie jechać jakimś bardzo mocnym, nowoczesnym samochodem, no to ok, jeszcze nawet na tych takich powiedzmy standardowych partiach obrotów, czyli gdzieś w granicach 2000 powinno być ok. Ale ja na przykład pojechałem moją Corsą, która ma tylko 80 koni mechanicznych. No i tutaj, gdy podjeżdżam pod górkę, wciskam gaz do dechy i mam 2000 obrotów, to raczej zwalniam. Muszę mieć naprawdę te obroty wysokie, dlatego właściwie przez cały czas, gdy jadę po takiej drodze, która jest mocno kręta, mam te obroty troszeczkę wyższe. Teraz jest teren niezabudowany, będę chciał przyspieszyć, to zmieniam biegi tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy będę miał jakieś 3-3,5 tysiąca obrotów na minutę. Wszystko zależy od terenu. Teraz jest w miarę spoko, jest w miarę płasko, ale będą jakieś ostrzejsze zakręty, będą jakieś ostrzejsze górki i przed wjazdem na taką górkę od razu muszę te biegi zredukować. Jak mamy w ogóle zakręt i górkę, to tym bardziej musimy te biegi zredukować, ponieważ zarówno wejście w zakręt odbierze nam powiedzmy trochę tej siły samochodu, tak samo jak i górka. Teraz podjeżdżam pod górkę, mam 2000 obrotów z groszem, wcisnąłem gaz do dechy i naprawdę niewiele się tutaj zadziało, więc starajcie się trzymać te wyższe obroty. Zobaczcie, dojeżdżam do górki, mamy zabudowane, więc jadę 50 na godzinę, mam niecałe 2000 obrotów i ja muszę zredukować na trójkę, a może i czasami na dwójkę, ponieważ gdybym zostawił te 2000 obrotów, no mam prawie 3000 obrotów i ta Corsa tak ledwo, ledwo tutaj pod tą górkę podjeżdża.
Gdybym miał cały czas 2000 obrotów, to silnik by się bardzo męczył, byłoby to bardzo szkodliwe dla silnika, no i po prostu auto nie miałoby tyle siły. Więc jadę i sobie trzymam te 3000 obrotów. Tutaj mam jakiś kolejny zakręt, za którym być może będzie jakaś górka. Cały czas podjeżdżam na lekkim wzniesieniu i cały czas w okolicy tych 3000 obrotów trzymam. Kolejna górka, jadę 50, tu jest do 90, więc zrzucam sobie na trójkę, dodaję gazu i nie zmieniam na czwórkę. Tutaj są też zakręty, więc ja tym gazem muszę bardziej operować niż w mieście. Mocniej go dodawać, częściej go odpuszczać, trochę dodawać, trochę odpuszczać, więc trzymam sobie właściwie cały czas 3-3,5 tysiąca obrotów, abym miał trochę większą precyzję działania pod pedałem gazu. Po pierwsze, chodzi o to, że samochód ma większą moc, więc jestem w stanie dynamicznie gdzieś tam przyspieszyć na tym zakręcie. Ale drugi aspekt, o którym Wam zaraz powiem, to jest hamowanie. Poza tym, że często wjeżdżamy pod górę, to w takim rejonie często też z tej górki zjeżdżamy. Używajmy czegoś takiego jak hamowanie silnikiem. Gdy będziemy mieli wysokie obroty i nie będziemy dodawali gazu, to silnik sam w sobie będzie stawiał opór i ten samochód troszeczkę bardziej wyhamuje. Redukujemy biegi nie tylko wjeżdżając pod jakąś górkę, ale również z tej górki zjeżdżając. Broń Boże, nie zjeżdżajcie z żadnych górek na luzie. Zobaczcie, teraz mam dosyć długi zjazd, więc ja jadę 50 na godzinę, ale mam trójkę i samochód zwalnia. Gdybym teraz sobie wrzucił na luz, to samochód mi zacznie delikatnie przyspieszać. Nie mam też żadnej kontroli nad tym samochodem, więc wrzucam sobie tą trójkę, czasami nawet dwójkę. Trzymajcie te obroty naprawdę w granicach 3, może nawet 4000, wszystko w zależności od potrzeby i wtedy tym hamulcem musimy dużo, dużo mniej operować, dużo rzadziej musimy ten hamulec naciskać, więc też przy długich zjazdach, jeżeli będziecie naprawdę z jakiejś wysokiej góry zjeżdżać, po prostu tego hamulca sobie nie spalicie. Drugim aspektem jest to, że bardzo często w górach poruszamy się po takich drogach jak teraz, czyli wąskich, bez jasno oznaczonych linii, bez jakiegoś pobocza, na którym też pamiętajcie, że w okresie turystycznym często mogą chodzić gdzieś turyści, więc ten ruch jest troszeczkę bardziej wzmożony, a niestety drogi są bardzo ciasne. I zobaczcie, mamy taką drogę dziurawą, wąską, więc pamiętajcie, że mijając się z jakimś samochodem, my musimy być dosyć blisko prawej krawędzi. Tutaj istotne jest to, żebyśmy mieli dobrze wyczuty nasz samochód, żebyśmy ani nie wjechali do rowu, który często jest bardzo blisko i tak jak widzicie nie ma tu żadnych barier, ani żebyśmy też lusterkiem, czy też całym naszym samochodem nie przytarli o samochód, który będzie jechał obok nas. Więc ważne jest tutaj też to, abyśmy właśnie mieli te wyższe obroty, żebyśmy byli w stanie, dodając gazu, Żeby samochód był w stanie po prostu szybciej zareagować, żebyśmy tą dynamikę mieli odpowiednio zachowaną. Ja zauważyłem tutaj niestety, że bardzo często ludzie tych samochodów wyczutych nie mają i jeżdżą bliżej środka, co naprawdę może być mocno niebezpieczną sytuacją, no bo wtedy troszeczkę spychają nas do rowu i może to spowodować jakąś katastrofę, jakiś wypadek. Pamiętajcie też, że nawet jeżeli tutaj jeździmy w terenie niezabudowanym, gdzie ograniczenie jest do 90 km na godzinę, to mi się zdarza, że ja tutaj jadę 50-60. Dlaczego? Po pierwsze, stan nawierzchni jest kiepski i na to nie pozwala, a po drugie, właśnie jeżeli na przykład zza tego zakrętu wyjechałby samochód, no to ja jadąc tutaj 90 na godzinę, bardzo szybko w ten zakręt będę wjeżdżał, nie zdążę zauważyć tego auta. Odruchowo chcę zjechać do środka, ale nie mogę tego zrobić, muszę być bliżej prawej krawędzi. Więc aby mnie nie wyrzuciło, muszę jechać dużo, dużo wolniej. Oczywiście na takiej prostej, jak nawierzchnia pozwala, no to możemy się rozpędzić, ale pamiętajcie, żeby przed tymi ostrzejszymi zakrętami przyhamować, żebyście broń Bóg nie ścinali tych zakrętów, bo może się okazać właśnie, że z naprzeciwka jakiś inny samochód będzie jechał. To też nie jest żadna ujma ani nic takiego, jeżeli Wy nie do końca macie wyczuty rozmiar Waszego samochodu i gdy auto z naprzeciwka będzie jechało, zwolnicie po prostu. Więc bez problemu zwalniamy, wrzucamy sobie czwórkę i nawet 50 na godzinę w takim terenie możemy jechać, aby z nikim się nie zderzyć. I zobaczcie, tutaj muszę jechać blisko prawej krawędzi, mam lekką górkę, mam 2,5 tysiąca obrotów, ale i tak sobie zmienię na trójkę, będę miał 3,5 tysiąca obrotów, żeby też tej prędkości nabrać, żebym tą górkę pokonał. Przy 4000 zmieniam na czwórkę i cały czas sobie na tej krętej drodze, która raz idzie pod górę, raz na dół, raz w prawo, raz w lewo, będę trzymał te wyższe obroty. Oczywiście spalanie będzie minimalnie wyższe, troszeczkę wzrośnie, ale tym się nie przejmujcie. Zobaczcie, dojeżdżam do zakrętu, jeszcze jest w dół, więc zmieniam na trójkę, żeby mieć wyższe obroty. Zmieniam nawet na dwójkę, dodaję gazu i trzymam się prawej krawędzi. Teraz jest podjazd pod górę, więc nie zmieniam biegu, dopiero za tym podjazdem sobie zmienię bieg na trójkę i trzymam te wysokie obroty. Tutaj tak samo. Muszę mieć dużo mocy, muszę jechać blisko prawej krawędzi, ale nie mogę jechać za szybko, żeby mnie nie wyrzuciło. No i jak będę jechał szybko, no to też odruchowo będę zbliżał się do środka, co nie jest tutaj wskazane. Cały czas trzymam sobie te 3000 obrotów, żeby bezpiecznie podjechać. Oczywiście nie sugerujcie się tym, że ja mówię 2 czy 3000 obrotów. Wszystko zależy od konstrukcji waszego samochodu. Redukcja na dwójkę przed zakrętem, gaz do dechy, za zakrętem zmieniam bieg na kolejny.
Widzę, że przede mną znowu jakiś zakręt, który znowu jest pod górkę, więc przed zakrętem zwalniam, jestem w zakręcie, lekko gazu dodaję, ale muszę mieć wyższe obroty. Gdybym tutaj wszedł z obrotami rzędu poniżej 2000, to samochód by się bardzo męczył, a może by się nawet zdusił. I zjeżdżając z górki również trzymam wyższe obroty, żeby samochód po prostu wyhamował troszeczkę silnikiem. Mówiłem Wam o tym, żebyście się nie sugerowali do końca wartością obrotów, którą mówię 2 czy 3, bo to zależy od Waszego samochodu. W samochodzie, który ma silnik wolno ssący, trzeba będzie te obroty mieć trochę wyższe niż w samochodzie, który ma silnik turbodoładowany. No i też każde auto troszeczkę inaczej ma tą skrzynię biegów zestrojoną, więc też nie sugerujcie się, że ok, tyle na godzinę to czwórka, tyle na godzinę to trójka. To jest moim zdaniem ogromny błąd, który często uczą instruktorzy na kursie nauki jazdy, że nie wiem, 22, 33 i tak dalej, bo wsiądziecie do samochodu, który będzie miał tak skrzynię zestrojoną, że przy 50 na godzinę bez problemu możecie mieć trzeci bieg i będziecie mieli te obroty optymalne. Jestem ciekaw, jak często Wy jeździliście w górach, czy może boicie się, a może bez problemu w te góry chcecie pojechać, czy już prawo jazdy macie, czy dopiero będziecie robić. Jeżeli robicie, no to koniecznie pamiętajcie o kursie, który pozwoli Wam zdać prawko za pierwszym razem i widzimy się już za parę dni w kolejnym poradniku. Cześć!